<clears throat> Witam, to jest S K K F, a właściwie moje drugie super tajne konto, gdzie i tak wszyscy wiedzą, jak się nazywam, ale to, co jest ważne, to to jest konto, gdzie nie mam żadnych uprawnień, a wiecie, co to oznacza? Wiecie, wiecie. Oznacza to tyle, że powraca seria serwera hardcore, czyli seria hardkorowa multiplayer. Jak widzicie, dopiero co wszedłem na serwer, tym kontem po raz pierwszy na tej edycji. Dostałem mięsko, Ender Chesta i kilof. I zaraz rozpoczynamy naszą przygodę. I uwaga, uwaga! Ważna informacja jest taka, że również ty będziesz mógł ze mną zagrać, bo będę powoli zakładał własną, własną gildię. I w opisie będziecie mieli specjalnego maila i specjalny formularz, który należy uzupełnić. Tam będą takie proste pytania typu jaki masz nick w grze, czy masz TeamSpeaka, od kiedy grasz, bla bla bla. I wiecie co? Tutaj sobie zejdziemy na dół, pozwiedzamy sobie jeszcze troszkę spawna wziu. I będę wybierał zarówno graczy, którzy już rzeczywiście grają od początku edycji, czy nawet dłużej, starają się i widać, że rzeczywiście poświęcają sporo czasu na to, żeby em, zdobyć jak najlepsze itemy, jak najlepsze znajomości, dołączyć do jak najlepszej gildii i tak dalej. Ale też będę dodawał osoby, które są stosunkowo świeże i zaczęły, do, zaczęły dopiero grać na tej edycji. Jak widzicie, mamy tutaj mnóstwo <laughs> śmiałków, którzy yy, czekają, żeby rozpocząć swoją przygodę na hardkorze. Wśród nich możesz znaleźć się i ty. No i cóż, ten odcinek nie będzie jakoś wyjątkowo fascynujący, będę się tutaj plątał po spawnie, ale w drugim odcinku już postaram się zaprosić pierwsze, nie wiem, dwie, jedną, może trzy osoby i będziemy powoli zbierać itemy na założenie gildii. Także jeszcze raz, jeżeli chcecie zagrać ze mną, sprawdzajcie koniecznie opis na dole. Mhm. Wypełnijcie formularze, który tam będzie. Tam będzie kilka prostych pytań i pamiętajcie, że musicie <laughs> no, grać na hardkorze, jeżeli chcecie ze mną zagrać na hardkorze, ale tutaj się nie martwcie. Zarówno gracze premium, jak i non-premium mogą sobie pograć. Już wyczułam ten flame w komentarzach, gdzie wszyscy będą się kłócić, co jest lepsze. Nieważne, zawsze tak jest. Wystarczy, że wejdziecie na stronę m c kropka s k k f kropka net, tam macie wszystkie informacje, poklikajcie sobie w linki, na dole macie zarejestruj konto non-premium i takie tam, i takie tam. I P to oczywiście m c s k k f kropka net, a strona to też m c s k k f kropka net. O kurczę, darmowe itemy. Czemu nie dosięgam? Czemu? Dobra, także wiecie co? Um, ja sobie skoczę tutaj pod pie, piesełkarkę i sobie tutaj pozbieram troszkę mięska. Albo wiecie co? Mięsa mam w sumie sporo. Wow. Dobra, w sumie szybko tu, tu mięso leci. Biedne pieski. Boże, tak mi ich żal.
Takie biedactwa. Dobra, wiecie co? Mięsa, mięska mam sporo. Także tutaj jest żółty magiczny guziczek, który właśnie klikam. I teleportujemy się w losowe miejsce. Także uwaga. trzy, dwa, jeden, BAM! O, dostałem jeszcze więcej mięska, tyle wygrać. Oho, <laughs> i od razu mnie szkielet bija. Dobra, nie będę wam pokazał kordów, zaraz sobie po nagraniu odcinku sprawdzę co i jak. Um, bo mnie wyśledzicie i zabijecie. O, widzę, że już są jakieś drzewa, więc sobie zaraz ogarniemy podstawowe surowce. Mam nadzieję, że <laughs> zaraz mnie tutaj ktoś nie znajdzie. Jak wchodziłem na serwer, to było prawie dwóch tysięcy graczy, więc szansa, że kogoś tutaj spotkam, jest niestety dość duża, ale może, może osoba, która mnie spotka, okaże się litością, a jak nie, to jak zdobędę już zbroję, wyenchantuję sobie, będziemy zakładać gildię, to się zemszczę. Także słuchajcie, moi drodzy, jest szansa, żeby zagrać ze mną. Będzie fajna gildia, mam nadzieję. Jest też gildia irolkowa, B Z G M, więc taka wskazówka, możecie też spróbować dołączyć do Irolka, linki znajdziecie w opisie. I kurczę, może z, Iro-, z Irolkiem coś przygotujemy, może zawrzemy sojusz, a może wręcz na odwrót. W ogóle, co, co za <laughs> zbieg okoliczności. Wylądowałem na środku mapy gdzieś i akurat brzuska sobie rosła. Dobra, nie będę was tutaj zanudzał ścinaniem drzewa, także to był króciutki filmik, który wam chciałem powiedzieć co i jak. Przypominam o opisie. Będzie specjalny mail i wysyłajcie na tego maila swoje zgłoszenia. Niedługo postaram się wybrać kilka pierwszych o, o, o osób. I co ja tu widzę? Co ja tu widzę? Mapa jest naprawdę duża, ale graczy jest jeszcze więcej. Tutaj już ktoś, ktoś sobie kopał. <laughs> Wiecie co, brak-, brakowało mi tego uczucia, e, jak wchodzicie na hardcora i każdy, każdy dosłownie ruch was potrafi wystraszyć. Także ten Enderman, który się pojawił, to nie, nie było zbyt <laughs> sympatyczne. Ale spoko, niedługo będę koksem. Wiem, że się będziecie ze mnie śmiali, że się nie, nie umiem bić i tak dalej, ale będzie spoko, będzie spoko. Mam nadzieję, że moja gildia będzie mnie wspierać. Będzie git. Także, o, Cobblestone, ktoś tu był. Także zapraszam wszystkich do grania ze mną. I, i, i... A, jeszcze na koniec, słuchajcie, jak macie jakieś ciekawe pomysły co do serii, które mogą coś ciekawego wnieść, um, może, może wam coś przyjdzie do głowy, to śmiało piszcie w komentarzach. Komentarze będę sobie czytał, jak nie będziecie pisali tam strasznych jakichś kłótni na, nie wiem, non-premium czy nie non-premium, co lepsze, tylko rzeczywiście będą fajne komentarze, to postaram się co ciekawsze pomysły wprowadzić w życie. E, póki co się zastanawiam nad dwoma takimi czysto technicznymi rzeczami, czy robić tą serię z kamerką, czy nie i czy dawać, albo o tym wam jeszcze nie będę mówił, to zobaczycie w Później. Będzie, będzie fajnie. Dobra, więc jak pamiętacie, dwa zamki, to teraz robimy jeden zameczek, gdzie będzie gildia, a w praniu wyjdzie kto z kim będzie walczył i tak dalej. Nikogo nie ma. Dobra, także ja logam, znikam i widzimy się na hardkorze. Pa!